Kazania angielskie. Witam. Tu Bartosz Goździeniak, personalny lektor języka angielskiego. Dziś opowiem Wam, jak mówić, że czegoś jest bardzo wiele. Jak tych kropek właśnie. Oto piękna Dorota. Jest modelką, a jej główne zajęcie to publikowanie zdjęć na popularnym serwisie społecznościowym. Dorota ma wielu followersów, czyli ludzi, którym podobają się jej portrety. Może więc powiedzieć I've got a lots of followers. Pięknej Dorocie bardzo podoba się jej praca, więc mówi I like my job a lot of. Czy piękna Dorota powiedziała dobrze? Nie. Popełniła dwa bardzo popularne błędy. Gdy czegoś jest bardzo wiele, możemy skorzystać z dwóch zwrotów: a lot of oraz lots of. Nie możemy ich połączyć w jedno i powiedzieć a lots of. Dlatego zdanie Doroty powinno brzmieć I've got a lot of followers albo I've got lots of followers. Ponadto, gdy a lot of występuje na końcu zdania, wtedy te of znika. Zdanie Doroty powinno więc brzmieć I like my job a lot. Uwaga! I like my job lots nie istnieje. Pamiętajmy, I like my job a lot. Rozejrzyjcie się. Czy jest wokół was wiele ptaków? Are there a lot of birds around you? Are there lots of birds around you? Czy bardzo lubicie ptaki? Do you like birds a lot? To wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na moją stronę fluent kropka com kropka p l oraz mojego Facebooka Fluent Mówić Płynnie. Zaproponujcie mi proszę kolejny temat. Pozdrawiam i do usłyszenia.